Kluczem do wspaniałego życia jest rozwinięcie swojego największego talentu. To hasło widniało na tablicy podczas uroczystości wręczenia stypendiów starosty Kraśnickiego. Uczniowie ze szkół podstawowych, gimnazjalnych, ponadgimnazjalnych oraz studenci za czynny udział w zawodach sportowych zostali wyróżnieni przez władze powiatu kraśnickiego.
Wręczenie stypendiów starosty Kraśnickiego odbyło się w sali gimnastycznej Zespołu Szkół imienia Władysława Stanisława Reymonta w Wólce Gościeradowskiej. W uroczystości wzięli udział władze powiatu kraśnickiego, zaproszeni goście, stypendyści, ich rodzice i trenerzy.
No uważam, że ta forma nagradzania powoduje to, że jest to z jednej strony satysfakcja dla tych, którzy odnoszą sukcesy na arenie międzynarodowej, krajowej, a także również jest to wzór do naśladowania przez swoich rówieśników.
Długo oczekiwanym momentem spotkania było wręczenie wyróżnień z rąk przedstawicieli powiatu kraśnickiego dla najlepszych zawodników za osiągnięcie wysokich wyników sportowych oraz przekazanie nagród dla trenerów.
To wielkie wydarzenie dla sportu powiatu kraśnickiego, wielkie wydarzenie dla tych wszystkich, którzy pasjonują się sportem, bowiem w jednym miejscu spotykają się najlepsi z najlepszych, sól ziemi kraśnickiej.
Całą uroczystość uświetnił pokaz karate tradycyjnego oraz występ artystyczny przygotowany przez uczniów szkoły z Wólki Gościeradowskiej. Na zakończenie spotkania wszyscy uhonorowani stypendyści zrobili sobie pamiątkowe zdjęcie z władzami powiatu kraśnickiego.